Zmaganie, przypominam, że znajdujemy się w hali Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Kaliszu. Rafale, jak ty oceniasz te dzisiejsze zawody?
Przede wszystkim bardzo jestem zaskoczony poziomem, bo spodziewałem się, że kiedy zawodnicy dowiadują się o zawodach dwa tygodnie przed imprezą, wyniki będą niskie, a tutaj no, pękła bariera dwieście kilogramów, co naprawdę jest sporym osiągnięciem.
No właśnie, kiedyś oglądaliśmy Karola Jańczaka, który pokonał, jeżeli dobrze pamiętam, sto siedemdziesiąt pięć kilogramów, zaliczone poprawnie, teraz już dwieście dwa i pół kilograma. Jest to chyba dosyć duże zaskoczenie.
Tak, tamte zawody były no, półtorej roku temu, także no, minęło sporo czasu. Progres tego zawodnika jest niesamowity. No, w przyszłym roku miejmy nadzieję, że też wystartuje, wtedy możemy zobaczyć naprawdę ciekawe widowisko.
Wydaje mi się, że dużym zaskoczeniem także jest postawa Szymona Jonczaka, zawodnik bardzo filigranowy, a jednak uporał się ze stupięćdziesięciokilogramowym ciężarem.
Tak, drobny zawodnik, krótkie ręce, także mała droga ciężaru do poniesienia, ale brawa dla niego, naprawdę jestem zaskoczony jego formą i wynikiem.
Dziś dosyć odległa pozycja Przemysława Cieślaka, który jednak jest znany z tego, że gdzie jak gdzie, ale w wyciskaniu sztangi leżąc to czuje się jak ryba w wodzie.
No, pan Przemek bez formy, tak jak powiedział, nie przygotowywał się do zawodów, także po miesięcznej przerwie od treningu nie, nie mogliśmy się spodziewać dużego ciężaru, ale i tak jego wynik zasługuje na brawa.
Jakie teraz plany organizacyjne, jeżeli chodzi o sporty siłowe?
To na razie będzie tajemnica.